Powrócił nasz cudowny Scindapsus trebie. E, to jest odmiana bardzo wdzięczna. W ogóle e, jak macie jakieś takie ciemniejsze kąty, czy właśnie nawet jaśniejsze, ale do ciemniejszych, śmiało możecie go sobie tam postawić. To jest roślina do zadań specjalnych, bardzo prosta. E, też o tyle jest fajna, że naprawdę może być albo rośliną wiszącą i wisi mniej więcej tak do dwóch, zwisa mniej więcej do dwóch metrów długości, albo faktycznie możecie ją sobie zapalikować i ona fajnie będzie wtedy na tym paliczku pracowała do góry. Jest to bardzo prosta roślina. W ogóle podłoże pół na pół, uniwersalna z perlitem, śmiało jej wystarczy. Jeśli chodzi właśnie o pielęgnację, to naprawdę są prostymi badylami. One też świetnie, jeśli dostaną jakąś deskę, to będą tak cudownie rosły, tak łuskowato, co możemy nawet fajnie zobaczyć tutaj, bo on już zaczął możliwe, że się po czymś spinać i te łezki zaczęły, łuski zaczęły jego faktycznie się pojawiać, czyli na desce też możecie go sobie prowadzić, bo naprawdę będzie fajnie wtedy się zachowywał. Roślina prosta, możemy ją przycinać, zagęszczać, wiele naprawdę wybaczy. Nawet jeśli jesteście nowicjuszami w badylach i nie pot-, nie, myślicie, że nie potraficie aż tak o nie dbać, to śmiało ten, ten, ten Scindapsus Wam wybaczy naprawdę dużo. Jedyne tylko, co na pewno bym sobie zmieniła podłoże, bo on teraz jest takim produkcyjnym i nie jest to zbyt fajne podłoże. Radziłabym tutaj go przesadzić, żeby po prostu wyciągnąć z niego jak najlepszą wersję, no i żeby wiadomo, ładnie Wam rósł stale. Także to, to na pewno. Eee, I to są takie klasyczne rośliny, ale naprawdę ładnie, ładne. I jeszcze dodam tylko, że on świetnie roz-, rozświetla półki z racji tego, że nie jest rośliną zieloną, tylko jest taką właśnie rośliną srebrzystą. A jeszcze jego kolejnym plusem jest to, że liście są naprawdę ogromne. To, to jest, że tak powiem, jeszcze nic. On naprawdę liście może, może drugie tyle zwiększyć swą objętość, czyli naprawdę jest taki gagatek, który sporo, sporo potrafi wnieść do naszego codziennego życia.